Skończy się PiS, skończy się drożyzna. A wy tu jesteście po to dzisiaj, żeby skończył się PiS, bo musi skończyć się drożyzna w Polsce. Wiecie co, tak naprawdę istota dobrego rządu to jest ta zdolność zapewnienia ludziom chleba dobrego i taniego i wody zimnej i ciepłej w kranie, a nie, a nie chleba, i tu uwaga, teraz zacytuję słowa ekspertów z artykułów w Dzienniku Rzeczpospolita z dwudziestego czwartego czerwca. Ekspertów, którzy prognozują, że jeśli PiS będzie dalej rządził, to bochenek chleba w Polsce będzie kosztował, ci ostrożni powiedzieli, dziesięć złotych. Ci najbardziej zaniepokojeni, że do końca roku może kosztować nawet trzydzieści złotych. Co takiego się stało, na miłość Boga, że oni przez siedem lat z Polski, naprawdę kwitnącego kraju, dumy Europy, zrobili kraj, gdzie problemem staje się woda i chleb.